Ma ustabilizować sytuację, który ma nadać pewną przewidywalność przyszłości, jesteśmy już od dłuższego czasu. Nie jest najmniejszą tajemnicą, że obejmując funkcję prezydentki miasta Kielce, mówiłam o swojej strategii na funkcjonowanie sportu zawodowego w Kielcach. Że sport zawodowy powinien rządzić się prawami, które możliwie najdalej są od finansów publicznych. Że powinien zyskać zdrowe zasady funkcjonowania, typowo konkurencyjne i zdrowe zasady finansowania. Dołożyliśmy bardzo wielu starań i bardzo dużej pracy, żeby dojść do tego momentu w tym procesie, w którym teraz jesteśmy. Obserwowaliście Państwo, relacjonowaliście wszystkie wyzwania, z którymi musieliśmy się mierzyć. Od, poczynając od rezygnacji z funkcji prezesa pana Łukasza Jabłońskiego, w bardzo szybkim trybie potrzeby unormowania sytuacji w Koronie, poprzez, potem przez cały proces, który przygotowywał spółkę i klub do miejsca, w którym teraz jesteśmy. Audyt organizacyjno-finansowy, zmiany personalne, także te bardzo dobre rzeczy, jak wzmocnienie całego sztabu sportowego, dzięki czemu dzisiaj na stadionie coraz częściej cieszymy się z dobrej gry i pożądanych wyników. Coraz mniej martwimy się o przyszłość Korony w tym sezonie i o jej obecność w Ekstraklasie. Natomiast największym wyzwaniem, obok tego wyzwania sportowego, jest przyszłość właścicielska i organizacyjna. Wiecie Państwo, wczoraj to najdobitniej wybrzmiało, że dziś na stole są dwie oferty. Dwie oferty, które mają tożsamy charakter. W toku długiego procesu negocjacji wynegocjowaliśmy, e, określiliśmy warunki bardzo istotne dla miasta, dla klubu i dla spółki. Pozwolicie Państwo, że w skrócie przypomnę, bo ten fundamentalny warunek dotyczy stabilności finansowej. W tym naszym pakiecie oczekiwań i wymagań znajduje się solidne finansowe wsparcie klubu na ten sezon funkcjonowania. sześć milionów złotych to kwota niebagatelna, która bez względu na rozwiązanie, które będzie finalne, trafi w formie dokapitalizowania spółki do Korona Kielce S A. Kwota sześć milionów złotych, którą chciałabym mocno podkreślić, bo gdyby ta kwota była przedmiotem decyzji na Radzie Miasta i dokapitalizowania spółki z budżetu miasta, na pewno wywoływałaby ogromne emocje i pewnie też spore niezadowolenie części mieszkańców naszego miasta. Ale to, że Korona zyska nowego właściciela, który będzie właścicielem dziewięćdziesięciu dziewięciu procent akcji, nie oznacza, że miasto odżegnuje się od związków z Koroną, odżegnuje się od potrzeby jej wspierania. W toku tych warunków także zobowiązujemy się, że będziemy wspierać Koronę Kielce.
Roczną kwotą dwóch milionów złotych, wykupując usługę promocyjną poprzez sport, a także zwiększając kwotę na wsparcie tego, co z perspektywy samorządu w sporcie jest najważniejsze – szkolenia dzieci i młodzieży. To kwota trzystu tysięcy złotych właśnie na ten cel, którą będziemy rokrocznie gwarantować do dwa tysiące trzydziestego roku. Jednocześnie w tym pierwszym okresie chcemy mieć pewną kontrolę, pewien wgląd w funkcjonowanie spółki, dlatego miasto Kielce będzie posiadało jednego członka Rady Nadzorczej do końca przyszłego sezonu, do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a także jeden procent akcji. Nazwiecie go Państwo złotą akcją, ale taki element kontrolny i hamulcowy przed ewentualnymi niekorzystnymi zmianami, co do których ktoś mógł mieć zakusy, ale nikogo o to nie posądzam. Dla nas to jest, to był bardzo wymagający proces, który toczył się też w zaciszu gabinetów i to ma swoje plusy i minusy. Plus na pewno jest taki, że nie dostarczaliśmy poprzez, te, poprzez, poprzez ten proces niepotrzebnych emocji. Minus z pewnością jest taki, że obniżała się Państwa wiara co do tego, że ten proces w ogóle się toczy. Jak wiecie Państwo, on się toczył, on był bardzo intensywny, a jego efektem jest ten pakiet, który w tym momencie przedstawiłam. W toku negocjacji, które prowadziło miasto, zdecydowaliśmy się finalnie na przedstawienie panu, Państwu oferty pana Mariusza Siewierskiego. I wtedy obserwowaliście też, relacjonowaliście, że na tak zwanej ostatniej prostej pojawił się nowy inwestor, pan Łukasz Maciejczyk. Ja z tego miejsca chciałabym obydwu podmiotom bardzo podziękować za zaangażowanie w ten proces i za pewną cierpliwość i wytrwałość. Pan Mariusz Siewierski i jego grupa inwestorów to skład profesjonalistów, którzy mają ogromne doświadczenie w branży sportowej. To w toku wielu rozmów grupa, która przedstawiła nam bardzo wiarygodny, bardzo przemyślany, dobrze skonstruowany projekt Korona Kielce, który był pomyślany na lata, który opierał się na pewnej optymalizacji kosztów, ale nie odżegnywał się od brania odpowiedzialności za przyszłość klubu. Z kolei pan Łukasz Maciejczyk to pasja, energia, to patriotyzm lokalny, ale także, za co bardzo dziękuję, duża determinacja, żeby na tym ostatnim etapie tego procesu wejść w tempo, które narzuciło miasto. A to tempo przy wielu wyzwaniach formalno-prawnych było naprawdę bardzo wymagające. W bardzo szybkim trybie, przy takiej dużej dozie otwartości wobec siebie wzajemnej, udało nam się doprowadzić do finału, kiedy pan Łukasz Maciejczyk potwierdził, że jest zainteresowany na tych warunkach przejęciem dziewięćdziesięciu dziewięciu procent akcji klubu Korona Kielce. I szanowni Państwo, chcemy ten proces zakończyć najszybciej jak to możliwe, z kilku względów. Po pierwsze dlatego, że Kasa Korony Kielce zaczyna w sposób dramatyczny świecić pustkami. I bez zakończenia tego procesu wrócimy do niedobrych rozmów na Radzie Miasta, do poli- podlewania politycznym paliwem e, całego tematu, a to nie służy nikomu i nie daje komfortu nikomu. Drugi element, kto, nie, kto wie, czy nie ważniejszy, to taki, żeby Korona mogła się skupić na celu sportowym. Dobre ostatnie wyniki wcale nie oznaczają, że możemy być pewni utrzymania w Ekstraklasie. A to jest dzisiaj absolutny priorytet. Żeby ten proces móc dokończyć, muszę uzyskać ze strony Rady Miasta, ze strony radnych zgodę na sprzedaż Korony Kielce. Żeby tą propozycję przedłożyć, muszę wskazać konkretnego inwestora, co do którego radni będą podejmować decyzję. Ja po wczorajszym maratonie spotkań z dwoma inwestorami, za co też im bardzo dziękuję, e, przeprowadziłam wiele indywidualnych rozmów z radnymi, e, dopytując ich o ich wrażenia, o, o to, na, na którą stronę przechyla się szala ich sympatii, ich racjonalnego podejścia. Każdy z nich kieruje się pewnie różną dozą emocji, na różne rzeczy zwracają uwagę, ale rozmowy z nimi mają dość jednoznaczne wskazanie. Żeby ten projekt mógł zostać kontynuowany i zakończony mm, i miał szansę powodzenia w Radzie Miasta, w dniu jutrzejszym skieruję do pana przewodniczącego Karola Wilczyńskiego wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji i przedstawię projekt uchwały o sprzedaży Korony Kielce panu Łukaszowi Maciejczykowi, czyli spółce Korona Forever. E, Wiem, że pan Łukasz Maciejczyk już jest gotowy także na kontakt z państwa strony. Odbyliśmy rozmowę i zarówno z panem Łukaszem Maciejczykiem, zarówno także z panem Mariuszem Siewierskim. Obydwie strony tą informację przyjęły spokojnie. Oczywiście wiecie państwo, która strona przyjęła ją z większym entuzjazmem i radością. Natomiast z tych rozmów bardzo intensywnych w ostatnim czasie wiem, że projekt Korona Kielce nas może jeszcze zaskoczyć i być może w bardzo niedługim czasie będziemy mieli, będziemy świadkami być może jakiegoś sojuszu w tej sprawie, ale to już pozostawiam w rękach przyszłego właściciela Korony Kielce, oczywiście pod warunkiem, że radni, zakładam w przyszłym tygodniu, jeżeli pan przewodniczący podejmie taką decyzję, udzielą mi pełnomocnictwa, żeby tą transakcję doprowadzić do końca. Bardzo Państwu dziękuję i oczywiście, jeżeli Państwo macie pytania w tym zakresie, to zapraszam.
To ja bym zapytał, dlaczego taka decyzja, jakby pani to mogła uargumentować?
Mhm.
Obydwa te podmioty moim zdaniem deklarują i gwarantują te najważniejsze elementy, czyli stabilność finansową i też pomysł na funkcjonowanie klubu w dłuższym obszarze. Obydwa z nich są profesjonalne i rzetelne. Różnią się modelem biznesowym, co Państwo też doskonale wiecie. Jeden z nich to konsorcjum biznesmenów z zastępowalnością kapitału i po tej stronie stoi ogromne doświadczenie w zakresie działalności w branży sportowej. Po drugiej stronie mamy inwestora z dużym zasobem finansowym, z ogromnym sercem do Korony, no z ogromną też przychylnością ze strony, ze strony kibiców. Natomiast dwa elementy, które są kluczowe i bez których trudno ten proces przeprowadzać w takiej atmosferze, na jakiej mi bardzo zależy. Spokojnej, budującej jakiś poziom ogólnej zgody. Jeden z nich to większość w Radzie Miasta. I dziś nie mam wątpliwości po obytych wczoraj rozmowach, że ta większość możliwa do osiągnięcia jest tylko w stronę pana Łukasza Maciejczyka. Drugi element to ten społeczny klimat i oczekiwanie i kibiców, którzy są głównym filarem wsparcia Korony Kielce, ale także szeroko pojętej opinii publicznej, która może nie jednostronnie, ale znacząco ich sympatie kierowały się w stronę pana Łukasza Maciejczyka. Te dwa elementy zdecydowały o mojej decyzji dzisiaj. Natomiast podkreślam, że oba warianty miały, były bardzo perspektywiczne dla funkcjonowania spółki i klubu w przyszłości.
Pani prezydent, po wczorajszych spotkaniach ze strony niektórych radnych padała kwestia prawa do pierwokupu, którego w umowie nie ma.
Mhm.
Wiemy, że Łukasz Maciejczyk wyraził możliwość, że jeśli będzie taki zapis w umowie, to on nie będzie protestował. A jak miasto podejdzie do tego tematu? Bo to jest chyba jedyny czynnik, który przed czwartkową sesją będzie mógł budzić jakieś wątpliwości.
Mhm. Mhm. To ja doprecyzuję, co padło na wczorajszym spotkaniu, czego pan nie mógł słyszeć, albo przynajmniej nie z pierwszej ręki. Jeśli chodzi o prawo pierwokupu, miasto o to prawo nie zabiegało z kilku względów, dwóch podstawowych. Po pierwsze, pojawiają się w takiej przestrzeni prawniczo-formalnej coraz większe zastrzeżenia i wątpliwości, czy samorząd może być właścicielem klubów sportowych, w tym zawodowej płaszczyźnie. Drugi element jest związany z takim wypuszczeniem inwestora na szerokie wody. Prawo pierwokupu, co mieliśmy dowód w przeszłości, e, trochę może demobilizować, trochę dawać takie alibi i taki komfort, że nawet jeżeli e, mój plan na Koronę Kielce, moja determinacja, moje zarządzanie tą spółką, mój pomysł na to się nie powiedzie, to mam ten bufor. Mam ten bufor, który uratuje Koronę Kielce.
E, prawo pierwokupu niejednokrotnie wpływało na to, że mm, Korona Kielce nie była, przynajmniej na jakimś, w przypadku problemów, e, perfekcyjnie zarządzana i z dużą determinacją. I powie pan pewnie, że prawo pierwokupu nie jest obowiązkiem. Z formalnego punktu widzenia nie jest obowiązkiem. Z politycznego, emocjonalnego w naszym mieście, w przypadku Korony Kielce, zaczyna być obowiązkiem. I powiem panu jeszcze jedną rzecz. Faktycznie wczoraj te pytania skierowane w stosunku do pana Łukasza Maciejczyka padały. Natomiast padło też rozwinięcie tego pytania. Czy przyszły inwestor będzie w stanie zagwarantować prawo pierwokupu za kwotę stu ośmiu tysięcy złotych, czyli za kwotę, którą miasto sprzeda swoje akcje. I panowie zupełnie biznesowo, sensownie odpowiedzieli. Kwota, za którą kupują Koronę, nominalnie jest ponad sto tysięcy, ale formalnie to jest kwota sześciu milionów stu tysięcy złotych. I wtedy pojawia się pytanie, czy to jest kwota, która znów w przypadku miasta nie będzie budzić solidnych wątpliwości i kontrowersji.
To ja jeszcze dopytam o pana Maciejczyka, bo wspomniała pani wcześniej, że wszedł do gry trochę później niż pan Siewierski, ale że dostosował się też do warunków, które miasto stawiało. To czy można tak powiedzieć, że bardziej chciał kupić tą koronę, on się większą determinacją wykazywał, czy to też miało jakieś znaczenie przy wyborze?
Powiem panu, że w ostatnich czterdziestu ośmiu godzinach dostrzegam ogromną determinację u, u obydwu podmiotów. I w tych spotkaniach, ale także w różnych prywatnych rozmowach i wiadomościach, które wymieniam.
To jeszcze chciałbym dopytać o ten możliwy sojusz, czyli Mariusz Siewierski, wiedząc już, że nie zostanie właścicielem Korony Kielce, Korona Management tego nie przejmie, dalej jest zainteresowany tym projektem i wspieraniem Korony w jakiejś formie i teraz to będzie pozostawało kwestią pewnie tygodni i rozmów już z nowym właścicielem, jeśli radni oczywiście zgodzą się na przyjęcie uchwały.
Wie pan, i państwo to pewnie wiecie najlepiej, relacjonując y, sferę sportową, że w sporcie jest coś takiego jak w magnesie. Mówi się, że polityka uzależnia, ale sport chyba też uzależnia. Nie dziwię się osobom, które w tym świecie żyją od dłuższego czasu, że skoro od ośmiu dziewięciu miesięcy są zaangażowane i żyją możliwością bycia częścią projektu Korona Kielce, to ta determinacja jest tak mocna, że pewnie dziś ta grupa biznesmenów rozpatruje różne scenariusze, żeby móc spełnić to swoje trochę biznesowe marzenie. Natomiast czy i jak te rozmowy będą przebiegać, pozostawiam już w rękach pana Łukasza Maciejczyka.
Czy sesja w czwartek najbliższy, szóstego marca?
To decyzja pana przewodniczącego, natomiast myślę, że terminy czwartek, piątek to są najbardziej prawdopodobne terminy.